No i ostatnie zdanie właśnie wybitnie pokazuje, że ksiądz nie jest w stanie przeprowadzić analizy logicznej skutków, które doprowadziły do upadku Europę Zachodnią. Słuchałem tej wypowiedzi kilkanaście razy i powiem wprost, jest ona intelektualnie nijaka, mierna. Zachód upadł, proszę księdza, nie dlatego, że nie dostrzegał problemu, ale dlatego, że ten problem sobie ściągnął na głowę i przekonał ludzi, że wszystko jest w porządku. Dzisiaj nawet Angela Merkel, największa piewczyni, czy też piewca tej całej polityki, którą prowadzono w Niemczech, mówi, że popełniła wielki błąd. Właśnie w tej sprawie. Ksiądz natomiast stoi na jakimś dziwnym stanowisku, że jak takie centrum postawi Kościół, czy też instytucja związana z Kościołem, to będzie ono prowadzone jak trzeba i zapobiegnie skutkom starć kulturowych. Proszę wskazać mi miejsce, gdzie zapobiegło. W Niemczech przecież Caritas robi to, co ksiądz chce u nas instalować tam w Suwałkach czy w Łomży, od kilkunastu lat. Jakie są owoce? Setki ataków i aktów terroru przez te wszystkie lata.